Co, no jak widać są rzeczy do poprawy jeszcze, więc...
No ja tu tylko blisko eksperta w sumie usiadłem, bo tu szromu.
I stay in room with uh, Damian. Uh, he's a great guy, funny guy.
Abażur? No. Czemu zawsze abażur?
To moje ulubione słowo.
<laughs> Bardzo dobrze.
Proszę bardzo. Jakoś tak wplecione w kątek.
Im lepiej, im zgrabniej to wpleciesz, tym lepiej tak naprawdę, no.
Abażur.
Pokaż do kamery. Wiesz, co to jest?
Coś tam z tym, z jakąś roletą i tak dalej?
Z lampą.
Z lampą?
Lampą chyba, nie?
Jakiś klosz czy coś takiego?
To jest taki klosz materiałowy chyba.
Ja pierdzielę.
<laughs> Także wyzwanie masz spore, nie?
No dobra, dobra, damy radę, dobra, damy radę.
Ja w ogóle nie pamiętam żadnych snów, ale jak miałem operację i miałem takie, brałem ten... Y, dwa tygodnie leżałem w łóżku cały czas, brałem takie mega silne leki. No i jak w ogóle nie mam snów, to w nocy miałem taki koszmar, yy, bo miałem operację na pięcie i miałem taki koszmar. W ogóle tak, takie dziwne sceny, że uciekałem przed jakimś tym. Uciekłem ze szpitala, później mi amputowali tą nogę, tą chorą co miałem i no masakra. Obudziłem się normalnie cały zapłakany. No to było chyba na, to było najdziwniejsze.
kiedy, Kiedy to było? Kiedy to było? Tak plus minus.
E, w, no miałem to w czerwcu, na początku czerwca. Myślałem, ja pierwsze co zrobiłem, to tak patrzę na tą nogę, czy ją mam.
Hmm. Goblin. Myślę, że jakiś rekin albo wąż, nie? Coś, no jakoś tak, jakieś te zwierzęta takie agresywne są i tak mi się wydaje, że rekin jakby chciał, to by zwyzywał wszystkich.
Uh, feels very good. Uh, the group is great and uh, been taken good care of so far, and uh, feel like I'm adapting every every day and uh, getting used to how things work here. So so it's been been just just nice. And I stay in room with uh, Damian. Uh, he's a great guy, funny guy. Uh, cares about the people around him, and uh, yeah, so some so I'm very lucky there.
You are Buta, tak? Uh, and the last question, uh, who got the the biggest shoes in our team?
Who I think?
Yeah, uh, about the size. What do you think?
Usually the goalkeepers have big, uh, big shoes.
yeah.
I will say uh, big guy Philip. I will, I will try Philip.
Okay, it's, I think it's a true.
It is?
Yeah, it is.
Of course.
Kurde, nie wiem szczerze. Ciężko powiedzieć. Mój ulubiony, ulubiony kolor to zielony. Ale gdyby kolory smakowały jak smakiem, to nie wiem, co bym powiedział w sumie. Żółty chyba? Słońce?
Najlepiej się chyba kojarzy.
A czemu zielony? Czemu zielony ci się najbardziej podoba?
A jakoś tak od zawsze, od małego miałem zielony kolor, to był mój ulubiony. No i tak jakoś zostało do teraz w sumie.
Okej, czyli ostateczna odpowiedź to żółty.
Żółty chyba, no tak kojarzy się ze słońcem, z samej przyjemności, więc...
Z frytkami.
O, no frytki też w sumie. Może być ten żółty, no.
Co by to było? Jedną piosenkę.
Mhm.
Eee, piosenkę, którą słuchamy przed meczem, nigdy się nie poddamy.
O, dobra, dobra odpowiedź.
Bardzo fajne.
Z Mateuszem Jaronkiem.
I jak się wam mieszka?
Wspaniale. Rozmawiamy sobie wieczorem, rano, po południu. <laughs> Zawsze mamy tematy do rozmów. No trzymamy się długo już razem. Żeby to dziwnie nie zabrzmiało. No ale, no ale fajnie spędzamy czas. Cieszę się, fajnie jest.
Okej. Okay. E, ulubione jedzenie. Jak ci w ogóle smakuje tutejsza kuchnia?
Nie, tutaj ogólnie jest... Tak, nie?
Tak?
Jeśli chodzi o mięso, ogólnie wszystko, no smakuje Wybitnie.
czyli, czyli na plus, na plus.
A najlepsze jedzonko? Myślę, że w domku, nie?
Wuszt.
Wuszt.
A nie, okej, w domku, <laughs> a ten, a tutaj?
A tutaj? No myślę, że makaron, grillowany, grillowana pierś z kurczaka. I tyle chyba, no to jest chyba najlepsze.
Soberka, chyba ci się abażur na głowę s***dolił.
Mamy to.
Zaliczone!
Ding!
Abażur, dwa.
Chciałem dzisiaj przyjść na wydawkę sprzętu, ale nie było was jeszcze, jak byłem. Jak przebiegła wydawka sprzętu?
Ogólnie wydawka sprzętu przeszła bardzo pomyślnie, już sobie to wszystko sobie przygotowaliśmy. Kubki po kolei, każdy numerek. Gdzie tylko chłopacy przychodzili, zabierali swoje rzeczy. Szybka sprawa, że tak powiem.
Bez żadnych, yy, że tak powiem...
Wymianek?
Mhm.
Eee, no, ktoś tam pojedynczą bluzę chciał inną, czy tam większą, mniejszą, ale to tam raczej bez, bez problemu, wiesz.
A nie ma żadnych takich... Mm, w sensie wszystko zabraliśmy z Polski, nic się nie stało takiego nieprzewidzianego?
Na razie nic nam nie brakuje. Także jest dobrze, jest dobrze.
A, to jak czwarty dzień nic nie brakuje, to już... Dzisiaj na niebiesko gramy?
Tak. Dzisiaj na niebiesko. Ej Norbi, mam pytanie do ciebie. Yy, bo grałeś Państwo miasta w samolocie, nie? I zawsze jak się trafia literka A i jest rzecz na A, to co zawsze wybierasz?
A na państwo czy na co?
Na rzecz.
Abażur.
Abażur?
No.
Czemu zawsze abażur?
To moje ulubione słowo.
A, <laughs> bardzo dobrze.
Nieinscenizowane to było.
Szczerze, ja też zawsze piszę abażur albo agrafka.
Kojarzy ci się od razu z A? A abażur, w sensie z tym...
A, albo abażur, albo agrafka, zawsze te, te dwie rzeczy.
To jest drużyna Borysa? Co z nim gramy dzisiaj?
Nie, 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 drużyna Borysa, ale z serbskiej ligi, nie?
A.
A Borys to blisko, jako były zawodnik Górnika i jako przeciwnik serbskiej ligi, to na pewno go interesuje taki mecz. I wydaje mi się, że będzie na tym meczu, także Guli, jak będzie, to go nagraj, zapytaj go coś fajnego, na pewno, na pewno.
Tak, Borys będzie chciał mówić na pewno.
No to nie wiem, <laughs> ale zapytaj go.
Za nami pierwsza połowa, a teraz lecimy do Q and A.
To jest pytanie od naszych widzów z Instagrama.
Eee, pewność siebie na boisku trzeba zyskać poprzez e, każdy kolejny mecz, czyli jeśli będziesz e, tych meczów miał dużo, to z każdym kolejnym będziesz rósł, będziesz czuł się pewniej i stąd się zyskuje pewność siebie. Jako że ja tych meczów mam już dość sporo, to w miarę pewność siebie mam. Więc mam nadzieję, że młodzi zawodnicy, którzy tej pewności siebie nie mają, poprzez dobre występy i kolejne, będą tą pewność siebie nabierać.
Nie wiem, nigdy nie miałem idolu, naprawdę. Tak najbardziej jeszcze może był mój brat, który starszy ode mnie pięć lat, który też był dużym potencjałem. Niestety miał problemy z kolanami i zawsze patrzyłem na niego, jak on gra, bo był bardzo perspektywny. Niestety mu się nie udało i teraz jestem ja to.
A teraz to jest twoim idolem, Lukas Podolski?
Nie, i dalej nie ma, nie, i dalej nie mam idola, ale zawsze lubiłem oglądać Barcelonę, ale tam nigdy nie był moim idolem.
Rafał Janicki, co?
Tak.
Dla trenera to mówisz, co?
Nie, nie, Barcelona jeszcze dzisiaj. Dzisiaj gramy, dwudziesta trzecia. Atletico Madryt chyba przegrał, także będziemy bliżej.
Na pewno chciałbym zostać w piłce.
Trenerka?
Ech, wiesz co, nie wiem, trenerka tak, to by było pewnie jakieś tam spełnienie marzeń, ale nie wiem, czy się do tego nadaje, bo jestem dość wybuchową osobą, a trener musi być dość... Uważam, że musi być troszeczkę bardziej spokojny, mimo wszystko, mimo że są kontro- kontrowersyjni trenerzy, ale może czy to w przyszłości jakaś szkółka nawet mała, czy pracowanie z młodzieżą, jakby mówienie tego, czego ja się nauczyłem przez te wszystkie lata swojej przygody z piłką, więc może co, coś w ten deseń, ale natomiast jakby pewnego planu na siebie po karierze nie mam. Mam nadzieję, że uda mi się zarobić tyle pieniędzy, że nie będę musiał o tym myśleć. A co, a co z tego wyniknie, zobaczymy.
Dobra, wracamy już do gry.
What a waste of love.
La madre que lo parió.
Już gramy także. Patryk Hellebrand teraz e, zagrywa do Erika Janży. Wycofanie do Jose, Josema.
Zostałeś ekspertem.
No, ja tu tylko blisko eksperta w sumie usiadłem, bo tu Szromu komentuje z Matim, także jadymy dur.
Ismaela. Już e,
Chyba została, że tak powiem, wyjaśniona, ale z tego, co się mówi w hotelowych korytarzach, tam ciągle, ciągle iskrzy.
Jakiś czeski konflikt tutaj zaistniał. Miejmy nadzieję, że z końcem obozu zostanie on roz, rozwikłany.
What a waste of love. What a waste of love. What a waste of love.
Graj, Jezu, graj!
Zmarzłem troszkę. Do floty, nie? Ja będzie kręcił, nie?
Mazi, dobry mecz.
Tak, może. Ale powiedział, że jutro się ogoli, bo szybko on wygląda, jakby był starszy ode mnie, nie?
Tro, trochę tak, no.
Sędzia do mnie.
Z Polski, z Polski?
A ty mówisz nie, ze Śląska.
Majchro, jak oceniasz pierwszy mecz? Widziałem, że tam prawie jedno miałeś na ręce.
No, generalnie słabo, bo dwie bramki w drugiej połowie dostaliśmy.
Otworzył się mecz w drugiej.
Tak, no. Dużo więcej otwartych przestrzeni z ich strony i z naszej. Co, no jak widać są rzeczy do poprawy jeszcze, więc
No nie było źle, było fajnie.
No fajnie, dobrze do przodu, nie? Każdy taki sparring nakręca do dalszej pracy, a na pewno nie zniechęca. Nie?
Ile miałeś przerwy? Pół roku?
No nie, no bez przesady.
No ale też medialnie też miałeś przerwę, to teraz wiesz, trzeba się, trzeba się uruchomić.
Medial, medialnie, medialnie od września.
No właśnie, jest.
A na boisku no to od połowy października, nie?
Sprawdzimy zaraz, czy nie zapomniałeś, jak to się robi.
Nie, to się ma albo się tego nie ma.
Jest jak jazda na rowerze.
Tak, oczywiście zadowala nas ten wynik. E, trochę szkoda tych straconych bramek, ale e, na pewno dwie bramki na plus cieszą. E, obóz, na każdym obozie wiadomo, że mecze są po to, żeby próbować nowych rzeczy, nowych sposobów grania i tak dzisiaj przetestowaliśmy <clears throat> różne sposoby i jak widać były one korzystne. Przepracowałem teraz dobrze ten czas, te dwa miesiące ponad i wróciłem już na szczęście jest wszystko ok, nie czuję żadnego bólu, więc <clears throat> już tylko pozytywnie.